Cześć, witajcie w naszej kolejnej analizie. Dzisiaj, wiesz, mamy na stole temat, który może być prawdziwym game changerem dla zdrowia. Wyobraźcie sobie taki wskaźnik ryzyka chorób serca, który, jak mówią nasze źródła, jest ważniejszy niż cholesterol.
A o którym większość lekarzy nawet nie wspomina.
Dokładnie. Mówimy o homocysteinie. Przed nami leży, powiem ci, stos notatek od kilku naprawdę ciekawych postaci. Mamy tu doktora Ekberga, doktora Sunga, ale też Bartosza Czekałę i Marka Skoczylasa.
Sama śmietanka. Zdecydowanie. I nasza misja jest prosta. Dowiedzieć się, czym do licha jest ta homocysteina, dlaczego ma znaczenie dla całego organizmu, a nie tylko serca i co najważniejsze, jak nad nią zapanować. Często metodami, o których w gabinecie nie usłyszymy. To jest fascynujący temat naprawdę, bo on w takiej mikroskali pokazuje, jak wszystko w naszym ciele jest połączone.
Mhm.
Okno, przez które możemy zajrzeć w stan odżywienia i, co ważne, w procesy metylacji.
Zatrzymajmy się na chwilę. Metylacja. To jedno z tych słów, które brzmią bardzo naukowo, może trochę onieśmielają. Możemy to jakoś prosto rozszyfrować?
Oczywiście. Mówiąc najprościej, metylacja to taki biochemiczny włącznik i wyłącznik w naszym ciele.
Okej.
Małe grupy chemiczne, zwane metylowymi, przyczepiają się do naszych genów, enzymów, białek i decydują, czy mają działać, czy nie. To jest absolutna podstawa wszystkiego, od naprawy DNA
Przez produkcję neuroprzekaźników, które wpływają na nastrój?
pod detoksykację. Dokładnie. A homocysteina jest w samym centrum tego procesu.
Okej. Czyli to nie jest żadna drobnostka. W takim razie zacznijmy od początku. Czym dokładnie jest ta substancja? Z czego ona się bierze?
Wyobraźmy sobie taką linię produkcyjną w fabryce biochemicznej naszego ciała.
Dobra.
Homocysteina to jest produkt pośredni, taki półprodukt. Powstaje, gdy organizm próbuje przekształcić metioninę, czyli bardzo ważny aminokwas z białka.
Ten, który jemy.
Tak, ten z diety. Próbuje go przekształcić w coś innego, w cysteinę. To jest naturalny proces. Problem pojawia się, gdy ta linia się zacina i homocysteina, zaczyna się gromadzić. Robi się taki metaboliczny korek.
A dlaczego ten produkt końcowy, ta cysteina, jest aż tak ważna? Co tracimy, kiedy jej nie produkujemy?
Tracimy fundament naszej obrony. Cysteina jest kluczowym składnikiem do produkcji glutationu, a glutation, jak zgodnie podkreślają wszystkie nasze źródła, to jest absolutny król antyoksydantów w naszym ciele.
Nasza wewnętrzna armia sprzątająca.
Idealne określenie. Neutralizuje toksyny, wolne rodniki. Kiedy produkcja glutationu spada, cały system obronny po prostu słabnie.
Opracowałem raport na ten temat. Wyślę Ci go na adres e-mail całkowicie za darmo. Pod tym filmem powinien być link, gdzie możesz go zamówić.
I tutaj, jak czytam w tych notatkach, zaczyna się robić naprawdę nieciekawie.
Bo konsekwencje tego korka metabolicznego są porażające.
Mhm.
Patrzę na tę listę i to jest jak scenariusz horroru medycznego. Mamy oczywiście choroby sercowo-naczyniowe, zawały, udary, zakrzepica, uszkodzenie naczyń krwionośnych. Ale to, wiesz, to jest dopiero wierzchołek góry lodowej.
Dokładnie. Dalej mamy problemy neurologiczne. Wysoka homocysteina jest po prostu toksyczna dla mózgu. Prowadzi do pogorszenia funkcji poznawczych, do demencji, jest silnie powiązana z chorobą Alzheimera.
Wow!
Jedno ze źródeł podaje wręcz konkretny próg. Poziom powyżej 15 mikromoli na litr pozwala jej swobodnie przenikać przez barierę krew-mózg i, no, kolokwialnie mówiąc, siać tam spustoszenie.
Koniec. Marek Skoczyłas wskazuje na związek z włóknieniem wątroby, zwłaszcza u osób z jej stłuszczeniem. Dalej widzę osteoporozę, problemy z płodnością, poronienia, uszkodzenia nerek, nawet problemy ze skórą. To dotyka niemal każdego systemu w ciele.
To prawda. Ale żeby zachować równowagę, musimy przytoczyć perspektywę Bartosza Czekały.
Okej.
On trochę tonuje te nastroje. W swoich materiałach argumentuje, że homocysteina jest często przeceniana jako bezpośrednia przyczyna miażdżycy, chyba że jej poziomy są, no, ekstremalnie wysokie. To ciekawe. Czyli z jednej strony mamy listę poważnych zagrożeń, od zawału po demencję, a z drugiej strony jeden z ekspertów mówi: spokojnie, to nie jest problem numer jeden. Jak to pogodzić? Myślę, że kluczem jest postrzeganie homocysteiny nie tyle jako mordercy, co jako bardzo, ale to bardzo gadatliwego świadka na miejscu zbrodni.
<laughs> Dobre. Wysoki poziom to potężny sygnał, że coś fundamentalnego w naszym metabolizmie, no, szwankuje. To czerwona lampka, która krzyczy: hej, brakuje ci narzędzi do metylacji, twoja dieta prowadzi do problemów. Czyli nie jest kulą, która zabija, ale jest odciskiem palca sprawcy.
W punkt. A tym sprawcą często jest stan zapalny i niedobory.
Dobra. To jest bardzo obrazowe. Skoro to taki ważny sygnał, to rozłóżmy na czynniki pierwsze, co on może oznaczać. Skąd bierze się ten metaboliczny korek?
Nasze źródła grupują przyczyny w trzy główne kategorie. Pierwsza, i co ciekawe zaskakująco powszechna, leży w naszych genach. Chodzi o warianty genu o dość skomplikowanej nazwie MTHFR.
MTHFR. Spróbujmy to ugryźć. Co ten gen robi i dlaczego jego warianty są problemem?
Wyobraźmy sobie, że kwas foliowy, czyli witamina B9, to surowy diament. Jest cenny, ale bezużyteczny w tej formie.
Okej.
Gen MTHFR produkuje enzym, który jest jak mistrz szlifierski. On nadaje temu diamentowi odpowiedni szlif, tworząc brylant, czyli aktywną formę metylofolian.
Aha.
I jeśli masz pecha i posiadasz wadliwy wariant genu, twój szlifierz pracuje powiedzmy na pół gwizdka, albo nawet wolniej.
Surowe diamenty się gromadzą, a brylantów brakuje. A bez nich cały proces przetwarzania homocysteiny zwalnia.
I co jest w tym najbardziej szokujące, to nie jest jakaś rzadka mutacja. Dr Ekberg przytacza statystyki, według których 30 do 40% populacji ma wariant heterozygotyczny, czyli tego szlifierza pracującego wolniej, a 10 do 15% ma wariant homozygotyczny, gdzie problem jest już naprawdę poważny.
To prawda?
To oznacza, że potencjalnie co druga, co trzecia osoba, która nas słucha, ma genetyczne predyspozycje do tego problemu.
Dokładnie. To pierwsza przyczyna. Druga jest równie ważna, a może nawet najważniejsza, bo jest w pełni modyfikowalna. Niedobory składników odżywczych.
Fundament. Absolutny fundament. Możesz mieć najlepsze geny, ale jak nie dasz robotnikom na linii produkcyjnej narzędzi, to praca i tak stanie. Tymi narzędziami są witaminy z grupy B. B9, B12, B6 i B2. I tu jest kluczowa uwaga, którą podkreślają chyba wszyscy. Liczą się aktywne formy.
Tak, ten oszlifowany brylant, a nie surowy kamień, czyli metylofolian zamiast syntetycznego kwasu foliowego, metylokobalamina, a nie cyjanokobalamina, P5P dla B6 i R5P dla B2.
Okej, czyli geny i braki w diecie. Ale jest jeszcze trzecia kategoria, którą nazwałabym ukrytymi blokadami. I tu lista jest długa. Widzę słabą funkcję wątroby, nerek, alkohol, ale co mnie zaskoczyło, to leki.
Mhm.
Metformina, czyli super popularny lek na cukrzycę, i inhibitory pompy protonowej, czyli masowo stosowane leki na zgagę.
Tak, to bardzo ważny punkt. Oba te leki przyjmowane długoterminowo mogą drastycznie upośledzać wchłanianie witaminy B12. Czyli nawet jeśli jesz idealnie, lek może tworzyć blokadę.
Wow!
Do tego braki minerałów. Marek Skoczyłas wskazuje na żelazo i magnez. No i na końcu jest dieta jako całość. Diety wegańskie bez solidnej suplementacji B12?
Oczywisty czynnik ryzyka.
Tak, ale ogólnie, jak to dosadnie podsumowuje jedno ze źródeł, podwyższona homocysteina to często po prostu sygnał, że cała strategia żywieniowa wymaga, no, gruntownego przemyślenia.
Dobra, to brzmi jak prawdziwy czarny charakter naszego organizmu. Po cichu uszkadza serce, mózg, wątrobę. Trochę to przytłaczające. Ale mam nadzieję, że nasi eksperci nie zostawili nas tylko z listą z zagrożeń. Musi być jakieś światełko w tunelu, prawda?
Na szczęście mówią bardzo dużo i bardzo konkretnie. Zaczynając od absolutnych podstaw, czyli od tych narzędzi, o których mówiliśmy.
Witaminy z grupy B.
To jest fundament. Bartosz Czekała przytacza dane z metaanaliz. Suplementacja samego kwasu foliowego w dawkach od 0,5 do 5 mg
Obniża homocysteinę średnio o 25%.
To już jest coś.
A jeśli dodamy do tego witaminę B12, 0,5 mg, uzyskujemy dalszy spadek o kolejne 7%. To pokazuje, jak potężny wpływ mają te podstawowe składniki.
To jest konkret. Ale to, co mnie najbardziej zaintrygowało, to metody, które wykraczają poza standardowe B-kompleksy. Taka tajna broń, o której mało kto słyszał.
Tak, tu wchodzimy na bardzo ciekawy teren, który opisuje głównie Bartosz Czekała. Pierwszym takim asem w rękawie jest N-acetylocysteina, szerzej znana jako NAC.
NAC.
Tak, jej mechanizm jest sprytny. Pomaga organizmowi otworzyć taką awaryjną drogę ewakuacji dla homocysteiny, umożliwiając jej wydalenie z moczem.
Okej.
I co ważne, efekt jest mocno zależny od dawki. W jednym z badań podawanie 1,8 grama NAC dziennie przez 4 tygodnie obniżyło poziom homocysteiny aż o 45%.
Czekaj, zatrzymajmy się. 45%. To jest prawie o połowę. Z jednego suplementu, o którym większość ludzi nigdy nie słyszała. To brzmi prawie zbyt dobrze, żeby było prawdziwe.
Brzmi, ale dane są jednoznaczne. To działa trochę inaczej niż witaminy z grupy B. Po prostu włącza na wyższe obroty boczny szlak metaboliczny. Drugim takim asem w rękawie jest betaina, znana też jako trimetyloglicyna, w skrócie TMG.
Czym jest betaina i jak działa?
Betaina to z kolei dostawca tych grup metylowych, o których mówiliśmy. Jej siła polega na tym, że może przekazać taką grupę bezpośrednio homocysteinie i przekształcić ją z powrotem w bezpieczną metioninę.
Aha, czyli omija ten problematyczny szlak z witaminami B.
Dokładnie. Robi to omijając cały ten skomplikowany szlak zależny od B9 i B12. To czyni ją absolutnie kluczową dla osób z tym wadliwym genem MTHFR. To dla nich taki metaboliczny bypass.
I efekt.
Równie spektakularny. W badaniach dawka 6 gramów dziennie obniżyła homocysteinę o 40%.
Niesamowite. Czyli mamy już dwa potężne, niestandardowe narzędzia. Jest coś jeszcze? Jest. Trzeci, często pomijany element układanki. Ryboflawina, czyli witamina B2.
Okej, jest kluczowa, ale dla bardzo specyficznej grupy. Właśnie dla osób z tym konkretnym wariantem genu MTHFR o nazwie C677T.
Czyli znowu genetyka.
Tak, okazuje się, że enzym produkowany przez ten gen potrzebuje witaminy B2 do działania. U osób z wadliwym wariantem podanie większej dawki B2 działa jak naoliwienie zardzewiałej maszyny. Badania pokazują, że u tych osób suplementacja ryboflawiny może obniżyć homocysteinę o 22 do nawet 40%.
To piękny przykład personalizowanego podejścia.
To prowadzi mnie do kolejnego pytania. Skoro mamy tyle różnych skutecznych składników, to czy można je jakoś łączyć, żeby uzyskać efekt synergii?
Oczywiście, a nasze źródła podają dwa bardzo ciekawe przykłady. Pierwszy, od Marka Skoczyłasa, to połączenie witamin z grupy B z kwasami omega-3.
Co to daje?
Taka kombinacja nie tylko obniża homocysteinę, ale zwiększa ochronę mózgu przed jej niszczycielskim działaniem aż o 39%. To tak, jakbyśmy jednocześnie zmniejszali liczbę pocisków i wzmacniali kamizelkę kuloodporną.
Świetne porównanie. A drugie połączenie?
Witaminy B plus cynk. To jest szczególnie ważne dla pacjentów z cukrzycą typu 2. Okazuje się, że cynk pomaga nie tylko obniżyć homocysteinę, ale też zwiększyć komórkowe stężenie witaminy B12 i kwasu foliowego w tej grupie. Okej, zanim podsumujemy, są dwie duże wątpliwości, dwa popularne ale, które poruszają nasi eksperci. Musimy je wyjaśnić. Pierwsza. Kwas foliowy. Wszyscy słyszeliśmy, że jest ważny. Ale czy każda jego forma jest tak samo dobra? To jest, wiesz, niezwykle ważna i często myląca kwestia. Dr Ekberg i Bartosz Czekała bardzo mocno to podkreślają. Istnieje ogromna różnica między syntetycznym kwasem foliowym z tanich suplementów, a jego naturalną, aktywną formą, czyli metylofolianem.
I jaki jest problem z tym syntetycznym?
Problem polega na tym, że jego nadmiar, zwłaszcza u osób z wariantem genu MTHFR, których szlifierz nie nadąża z pracą, prowadzi do gromadzenia się czegoś, co nazywamy niezmetabolizowanym kwasem foliowym, w skrócie UFA.
Czyli jeśli mam ten popularny wariant genetyczny, to mój zdrowy, chleb tostowy, wzbogacany kwasem foliowym może mi w rzeczywistości szkodzić. To brzmi jak ponury żart.
Dokładnie tak, to jest ten paradoks. Ten niezmetabolizowany syntetyczny kwas krąży we krwi i co gorsza, może blokować receptory w komórkach, które są przeznaczone dla tej dobrej, aktywnej formy.
Czyli blokuje dostęp do tego, co dobre?
Tak. W efekcie, mimo suplementacji, problem z metylacją i wysoką homocysteiną może się wręcz pogłębić. Klasyczny przykład, gdzie fortyfikacja żywności może przynieść szkodę części populacji.
Bardzo ważna uwaga. Przejdźmy do drugiej kwestii. Skoro na początku powiedzieliśmy, że homocysteina powstaje z metioniny, z białka, to czy logicznym wnioskiem nie byłoby ograniczenie białka, mniej surowca, mniej problemu?
To jest bardzo częsty i bardzo niebezpieczny błąd w rozumowaniu. Nasze źródła kategorycznie zaprzeczają takiemu podejściu.
Dlaczego?
Metionina to aminokwas niezbędny, pełni kluczowe funkcje. Jest prekursorem glutationu, tauryny, Problem nie leży w białku jako takim. Problem leży w braku równowagi, w niedoborze tych narzędzi, czyli witamin, kofaktorów.
Czyli to tak, jakby obwiniać cegły za to, że mur się wali, podczas gdy problemem jest brak zaprawy.
Dokładnie tak. Dr Ekberg uspokaja, że osiągnięcie nadmiernego spożycia metioniny na zbilansowanej diecie jest bardzo trudne. Ryzyko dotyczy głównie specyficznych grup, np. kulturystów na ekstremalnej diecie z samej piersi kurczaka.
Aha.
Natomiast osoba jedząca pełnowartościowe produkty, jak całe jaja z żółtkiem czy tłustsze kawałki mięsa, które dają sytość, naturalnie nie zje aż tak dużo. Kluczem jest równowaga i dbałość o kofaktory, a nie eliminacja budulca.
W porządku. Myślę, że mamy kompletny obraz. Podsumujmy. Po pierwsze, homocysteina to niezwykle ważny, choć często pomijany wskaźnik zdrowia. Jej znaczenie wykracza daleko poza serce, dotykając mózgu, wątroby i praktycznie całego ciała.
Zdecydowanie.
Po drugie, kluczem do jej kontroli jest całościowe podejście. Zbilansowana dieta, świadomość własnych predyspozycji genetycznych i, co ważne, wykorzystanie mniej znanych, ale bardzo skutecznych substancji jak NAC czy betaina.
Na koniec chciałbym zostawić naszych słuchaczy z jedną prowokującą myślą. Skoro zgodziliśmy się, że podwyższony poziom homocysteiny jest tak czułym wskaźnikiem problemów z metylacją,
A metylacja to, jak ustaliliśmy, fundament, tak? To warto zadać sobie pytanie, o jakich innych, ukrytych problemach zdrowotnych może nas informować ten wskaźnik na długo, zanim staną się one pełnoprawną, zdiagnozowaną chorobą. To jest wczesny sygnał ostrzegawczy. Dym, który widzimy na horyzoncie na długo przed wybuchem pożaru. Sygnał, którego naprawdę nie warto ignorować.